ISOFIX to uniwersalny system wpinania fotelików dziecięcych do auta bez użycia pasa samochodowego. System został wprowadzony już na początku lat dziewięćdziesiątych, ale dopiero współpraca marki Römer z marką Volkswagen doprowadziła do uregulowania tej technologii, wprowadzenia patentu, opracowania konkretnie, jak to ma wyglądać, jak ma przebiegać sam sposób mocowania oraz zachowanie się takiego fotelika w ewentualnym wypadku. Potem nastąpiły długie rozmowy w Unii Europejskiej na temat re-, konkretnej regulacji prawnej, która mówiłaby, w jaki sposób dzieci powinny być przewożone, do jakiego wieku, i dopiero od dwa tysiące dwunastego roku wszystkie nowe samochody wy-, wychodzące z produkcji posiadają takie mocowanie. Marka Britax Römer wciąż pracuje nad udoskonaleniem systemu ISOFIX. Wprowadziła ISOFIX Plus. Jest to rozszerzony system ISOFIX. Opiera się on na sztywnym mocowaniu tego fotelika w kanapę samochodową. Jest to tak zwany pivot link, czyli luźne na zawiasie mocowanie przenoszący siły w momencie wypadku w dół, przez co samo dziecko jest mniej narażone na mm, uderzenie w sztywne elementy w aucie. Samo wpięcie ISOFIX jest dwa razy szersze niż do tej pory stosowane. Dzięki temu ograniczamy ruch fotelika w prawą, w lewą stronę. Trzecim tym podzespołem jest V-tether, czyli specjalna kotwica, którą zapinamy w fotelik samochodowy od strony bagażnika. Więc tu mamy dodatkowe zabezpieczenie przeciwko rotacji samego fotelika, również dziecka. Ograniczamy ruch dziecka w samochodzie.